Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę dowodził, że papież Franciszek już jest antypapieżem, już jest heretykiem, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuku w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań, najlepiej mailach. I tak, przez wiele lat Pontyfikatu Franciszka mówiło się, że on się trzyma pewnej granicy, którą nie przekracza, a jeżeli nawet przekracza, to nigdy w dokumentach, nigdy w oficjalnych przemówieniach, tylko w jakichś wywiadach dla prasy, w wypowiedziach w samolocie dla dziennikarzy. Ta sytuacja się zmieniła w dniu 1 listopada 2023 roku. Wtedy pojawił się dokument podpisany przez Franciszka Ad Theologiam Promovendam, co po polsku oznacza promowanie teologii, prawda? tytuł szyderczy, bo nie promowanie teologii w istocie, ale zniszczenie teologii katolickiej. I sięgnijmy. Nie zamierzam dużo czasu poświęcać temu dokumentowi. Sięgnijmy do tekstu na dostępnej powszechnie stronie internetowej Kaju, gdzie czytamy, że teologia ma się teraz otwierać znaczy ten, ten tekst promuj, referuje ten dokument Franciszka. Jak referuje to Kaj, w tym dokumencie jest mowa o tym, że teologia powinna otworzyć się na świat i ludzi. Tu cytat prostego dokumentu: z ich problemami, ranami, wyzwaniami i możliwościami. Refleksja teologiczna musi zrobić miejsce na, tu cytat, epistemologiczną i metodologiczną refleksję. A zatem teologia wezwana jest do odważnej, tu cytat, rewolucji kulturowej. Potrzebna jest, tu cytat, teologia zasadniczo kontekstualna. Czyli takie są twierdzenia teologii, jakie wyznacza kontekst, mówiąc inaczej. Teologowie powinni być w stanie odczytywać i interpretować Ewangelię w warunkach, w których mężczyzny i kobiety żyją na co dzień w różnych środowiskach geograficznych, społecznych i kulturowych. Do, czyli teologia, jej prawdy, jej twierdzenia są zależne od tych warunków. Na tym polega ta kontekstualność tej teologii. Mają, to mam pasować, te wypowiedzi, tezy, twierdzenia teologii, mają pasować do tego, jak mężczyźni i kobiety żyją na co dzień w różnych środowiskach geograficznych, społecznych i kulturowych. Teologia, mówi Franciszek, musi rozwijać się w kulturze dialogu i spotkania między różnymi tradycjami i wiedzą, między różnymi wyzwaniami chrześcijańskimi. I różnymi religiami. No i zobaczmy, kiedyś zawsze przez dziejach Kościoła była taka nauka teologiczna, która nazywała się apologetyka. Nauka ta polegała na prezentowaniu argumentów w obronie wiary, w obronie tego, że twierdzenia, dogmaty, twierdzenia teologii takie zasadnicze no są prawdziwe. A tutaj mamy. Że ta teologia ma rozwijać się w kulturze dialogu, to znaczy, co, dostosowywać się do, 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 do tych innych obcych powiedzmy prawdę, heretyków, satanistów, i, i tak z nimi i tak formułować swoje twierdzenia, żeby z nimi się dogadywać. Ma się spotykać z różnymi tradycjami, z różnymi wyznaniami i różnymi religiami, prawda, no to, to już nie jest wykład prawd wiary, tylko to jest takie przekształcanie teologii, żeby wszystkim pasowało. No i teraz tu mamy ewidentne herezje. To, co zaprezentowałem, co jest w dokumencie Franciszka, to jest czystej wody modernizm. I teraz był dokument o modernizmie, potępiający modernizm, ja odwołam się tutaj do przysięgi antymodernistycznej, cytując niektóre jej fragmenty. Zacznę od samego początku. Ja przyjmuję, czyli tutaj się swoje nazwisko umieszcza. Ja Stanisław Krajski przyjmuję niezachwianie tak w ogólności jak w każdym szczególe. To wszystko co określił orzech i oświadczył nieomylny urząd nauczycielski kościoła. Czyli to wszystko co było w dokumentach kościoła od początku do, no powiedzmy, soboru watykańskiego drugiego No i teraz w tym dokumencie Franciszka jest zaprzeczenie temu. Prawda? I teraz drugie, to tak już przy okazji, co, bo to drugie jest, to jakby drugie najważniejsze w przysiędze antymodernistycznej, coś bardzo ważnego. Najpierw wyznaje, że Boga, początek i koniec wszechrzeczy można poznać w sposób pewny, a zatem i dowie się go istnienia naturalnym światłem rozumu w oparciu o świat stworzony, to jest z widzialnych dzieł stworzenia, jako przyczynę przez skutki. Zobaczmy, tutaj jest akcent bardzo na filozofię, na rozum. I naprawdę, to znaczy z tej części przysięgi antymodernistycznej wynika, że jest prawda, no i teraz prawdy nie można kwestionować, kwestionowanie prawdy jest fałszem, jest kłamstwem. To, co twierdzi Franciszek, jest przeciwstawieństwem tego. I teraz są kolejne przysięgi w ramach przysięgi antymodernistycznej i jest po czwarte. Szczerze przyjmuję naukę wiary przekazaną nam od, od apostołów, przez prawowiernych ojców w tym samym zawsze rozumieniu i pojęciu. Czyli nie można z kontekstu zmieniać. Przed to całkowicie odrzucam jako herezję zmyśloną teorię ewolucji dogmatów, które z jednego znaczenia przechodziłyby w drugie. Różne od tego, jakie Kościół, jakiego Kościół trzymał się poprzednio. Potępiał również wszelki błąd, który w miejsce boskiego depozytu wiary, jaki Chrystus powierzył swojej oblubienicy, czyli Kościołowi, do wiernego przechowywania, podstawia twory świadomości ludzkiej, które zrodzone z biegiem czasu przez wysiłek ludzi, nadal w nieokreślonym postępie mają się doskonalić. No to tu jest potępienie dokładnie tego, co mówi Franciszek, co? Zacytowałem. Po piąte. E, przysięgam przysiędze antymodernistycznej, która nadal obowiązuje oczywiście. Z wszelką pewnością utrzymuję i szczerze wyznaję, że wiara nie jest ślepym uczuciem religijnym, wyłaniającym się z głębin podświadomości, pod wpływem serca i pod działaniem dobrze usposobionej woli, lecz prawdziwym, rozumowym uznaniem prawdy. Przyjętej z zewnątrz ze słuchania, mocą, którego wszystko to, co powiedział, zaświadczył i objawił Bóg osobowy stwórca i Pan nasz. Uznajemy za prawdę dla powagi Boga najbardziej prawdomównego. Zobaczmy, ile razy tutaj jest słowo prawda podkreślone. W ujęciu Franciszka prawdy nie ma. No i teraz kolejne. Poddaje się też z należytym uszanowaniem i całym sercem wyrokom potępienia, orzeczeniom i wszystkim przepisom zawartym w Encyklidze Passendi i Dekrecie lamenty, Lamentabili, zwłaszcza co się tyczy historii dogmatów. No to znowu podporządkowanie się tym dokumentom Kościoła, które mówią, że to, co powiedział Franciszek, jest złem naj, najgorszym. E... I wreszcie potępiam również ten sposób rozumienia i wykładu Pisma Świętego, który, pomijając tradycję Kościoła, analogię wiary i normy podane przez Stolicę Apostolską, przyjmuje wymysły racjonalistów w sposób zarówno niedozwolony, jak i lekkomyślny, a krytykę tekstu uznaje za jedyną i najwyższą regułę. Czyli znowu potępienie tego, co pisze Franciszek. I na koniec, księgi antymodernistycznej. Dokonuje tego. Nie w tym celu, by trzymać się tego, co może wydawać się lepsze i bardziej odpowiednie dla stopy kultury danego wieku, lecz aby nigdy inaczej nie rozumieć absolutnej i niezmiennej prawdy głoszonej od początku przez apostołów. No i wydaje się, znaczy wydaje się, ja to jestem tego na 100% pewny, że no, mamy sytuację jasną. Franciszek. Głosi w oficjalnym papieskim dokumencie Herezję. Nie ma co do tego już żadnej wątpliwości, i to jest bardzo interesujące, jak, jak w kościele zwyciężyło karierowiczostwo i tchórzostwo. Prawda? Ten dokument papieża Franciszka ukazał się 1 listopada 2023 roku. I powinno być, powinien być natychmiast komentowany przez wszystkich teologów, biskupów. Nic. Cisza. Prawda? Pochowali głowy w piasek. Pochowali głowy w piasek w momencie, kiedy wiara została ugodzona w najbardziej istotny sposób. Kiedy nieprawda została stała, została Znaczy, kiedy dokument papieski zaczął głosić pewną od dawna już potępioną nieprawdą. Wracajmy do przysięgi antymodernistycznej, czytajmy ją, składajmy ją, zastanawiajmy się nad tym, czego dokładnie dotyczy. Jeżeli mamy jakąkolwiek wątpliwość, sięgamy do tych innych dokumentów Kościoła potępiających modernizm. No i wracajmy do prawdziwej, zdrowej doktryny katolicki. Dziękuję bardzo.